See, nowadays, people whose names are not written in the book of life, they say Satan is the most powerful thing ever.
Widzicie, w obecnych czasach ludzie, którzy nie są zapisani w Księdze Życia, oni właśnie mówią, że szatan jest najmocniejszy.
That's why we worship Satan, we follow Satan.
Dlatego oni czczą szatana i idą za nim.
Jesus is weak compared to Satan.
Jezus jest słaby w porównaniu do szatana. Wróg daje im moc.
The enemy is giving them power. And he is giving them power.
I faktycznie oni otrzymują moc.
But that power he is giving for one reason, to destroy them all at the end, for no one to make it into God's kingdom and take the place of Satan, which he had once upon a time in the very beginning when God created him as the cherubim, the highest rank in the angelic orders.
Ale siła jest tam dana jedynie tylko w jednym celu, aby ich wszystkich wytracić na końcu, aby nikt nie dostał się do Królestwa Bożego i wejść w miejsce, które należało do Niego przed wiekami, kiedy On sam na początku był stworzony najwyższym z najwyższych cherubinem.
He doesn't want you or any one of us to take his place.
On nie chce, abyś ty i ktokolwiek z nas zabrał mu to miejsce.
He is jealous to the core.
On jest bezgranicznie zazdrosny.
He hates us with a passion.
On nienawidzi nas z pasją.
Oh yes, Satan hates us with a passion.
On rzeczywiście nas nienawidzi z pasją.
Let me tell you this.
Dajcie mi coś powiedzieć.
If you think for a moment that Satan doesn't exist, you're mistaken.
Jeśli myślicie przez moment, że szatan nie istnieje, to jesteście w błędzie.
If you think for a moment that Satan does not deceive
Jeśli ty myślisz przez chwilę, że szatan nas nie oszukuje, przekręca rzeczy, zwodzi, pozostajecie w błędzie.
and twist things and falsifies things, you're mistaken. He's the ugliest thing you could ever come across.
Jest on najstraszniejszą rzeczą, jaka może was spotkać.
He despises us all beyond your imagination.
On gardzi nami poza naszym wyobrażeniem. Kiedy pozostajemy poza kręgiem naszego Pana Chrystusa, szatan jest bardzo mocny.
When we are outside of the circle of Christ, Satan is very powerful. He can devour anyone before they blink their eyes.
Może zwieść każdego, zanim mrugnie okiem.
He is that powerful.
On jest tak mocny.
But when you are in the circle of Christ, in Jesus' mighty name, you can crush him and step on him.
Ale kiedy jesteś w okręgu Chrystusa, w imieniu Jezusa możesz go zgnieść i stanąć na nim.
He'll be weaker than a little mouse, and you'll be that roaring lion.
Będzie słaby jak maleńka mysz, a ty będziesz jak ryczący lew.
But if you leave Jesus Christ, he'll be the roaring lion, and we will be that little mouse.
Ale jeśli opuścisz Chrystusa, On będzie ryczącym lwem, a ty będziesz małą myszką.